Witajcie w spóźnionym specjalu na Halloween. Czy to nie jest specjal, to jest taki specjalny odcinek serii po prostu, więc no. No dobra, nieważne. Jak nie wiecie, czego ta seria, to zapraszam was do obejrzenia pierwszego odcinka. No a teraz póki co zapraszam was do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Miłego oglądania. Witajcie, witajcie! Z tej strony M4tteo, witam was już w siódmym odcinku z serii Minecraft Back to Beta. Witam was w tym halloweenowym odcinku. Dlaczego halloweenowym odcinku? Ponieważ jak to oglądacie, to wczoraj był Halloween, dla mnie jest jutro Halloween, więc jak widzicie blisko siebie, więc fajnie. Dzisiejsza wersja dali, to taka mała aktualizacja w sumie była. Po pierwsze zmienili e, to, że jak się uderzy owce, to już owca nie dropi nic. Jak się uderzy, jak się zabije, to się tam dropi to wszystko, co się dropiło, ale jak się uderzy, to nie, nic nie dropi. I tak, dodali nożyczki, dodali tłoki, no i sobie to tylko chyba, chyba tylko tyle. I, to, i tą mechanikę, nie? Usunęli, że, że jak się bije, to tam. No. No i teraz tak, powiem wam, co się zmieniło w poprzednim odcinku, znaczy od poprzedniego odcinka, dzień dobry. Ha! Let's go! Nie, ja chciałem uratować! Głupie, bo ja, a, a teraz działasz? Ach, dobra, nieważne, chciałem ją uratować, nie chciałem jej zabić. <laughs> No nie, nie chciałem. Nie, nie chciałem jej zabić. Dobra, nieważne. No i tak, pewnie zastanawiać się, co to jest. No, też chciałbym się wiedzieć, co to jest, bo ja sobie tak po prostu to zbudowałem. Ciekawostka, jak spadłem tutaj do wody, to umarłem. Macie klipa. No, po prostu tutaj się zespiliśmy, chcę wam pokazać tylko jedną rzecz. Jak skaczemy, jesteśmy krwawerem. Więc jak widzicie, mega, mega sytuacja fajna. Dobra, lecimy na dół. Trzy. No, więc jak widzicie, mega ciekawa sytuacja. No i dobra, jeszcze mam tylko jeszcze jedną rzecz pokazać, co się zmieniło. No w sumie dwie. Tutaj jest rozwalony, znaczy rozwalony, nie, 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 to jest ozdoba halloweenowa, tak, patrzcie, jak to pięknie teraz wygląda mój dom. No tak naprawdę creeper mi to wybuchł, po prostu nie chcę mi się tego ten... Znaczy no wiecie, no spoko, nie? Halloween, rozwalony dom. <laughs> Mi to pasuje, no jakby. No i dobra, Gabe żyje na spokojnie. Au, Gabe żyje na spokojnie, dalej nie działa farma, ale wiem chyba, jak może, można ją naprawić. I dzisiaj w sumie też idziemy do Netheru, więc spróbuję to naprawić poza odcinkiem. Ogólnie o co chodzi? Squidy, z tego co dziś wyczytałem, respią się w, w wielkim świetle. Myślałem, że tyle światła wystarczy, ale jeszcze najwyżej damy glowstone, po prostu już powiedziałem. No to pójdziemy w dzisiejszym odcinku oczywiście do Netheru i oraz będziemy, no bo w sumie jak to halloweenowy odcinek przystało, będziemy ozdabiać dom tak halloweenowo. Znaczy no nie wiem, bo mamy bardzo mało dyni. A chciałem takie, wiecie, lan lanterny zrobić, nie? No, zrobimy pixel arta halloweenowego tutaj, nie tu. Yy, ale to wszystko się dowiecie, no w dzisiejszym odcinku, nie? Oczywiście, tylko trochę później.
No i już kliknąłem, no i z przyzwyczajenia. O co chodzi? Czemu mam tyle itemów? Pozdrawiam cię, Master Joe, ponieważ razem z nim znaleźliśmy sposób, jak odpalić kreatywny na B. Czy nie odpalić, tylko w sumie my weszliśmy na jeden sześć, z tego co pamiętam. Wyś-, y, braliśmy sobie te, y, to, te wełny i znowu wchodziliśmy na betę. I tak to ogólnie działa, no nie? Czemu tak zrobiłem? Już wam mówię. Czarna wełna. W ogóle prawie, że w ogóle nie jest do zdobycia. Bo resp, te kurde owce czarne się respią raz na rok. Lime wool, limonkowa. Nie wiem, czemu to wziąłem. Znaczy, to będzie nam potrzebne do pixel arta, ale po prostu przyda mi się. <laughs> Light blue wool, y, czyli niebieska. Czemu niebieska? Ponieważ jedynym sposobem na becie, żeby wytworzyć ten barwnik ogólnie, ten, ten kolor wełny, jest lapis lazuli, który też jest mega rzadki. Mam, mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie. No ale wiecie, dużo już spędziłem czasu na tej, na tej serii. Nie chcę mi się po prostu czekać, aż, aż nie wiem, jakiś squid sobie nagle przypłynie, no nie? Że jeszcze to, że nie działa to farma w ogóle i wszystko, wiecie, na tą, na tą farmę squidów spędziłem godzinę, nie? W ogóle jestem ciekaw, uuu, jest, jest dalej, let's go, let's go, jest dalej. Dużo tego, nie? <laughs> Troszeczkę. No, a mało tego, ma, mało tych kilofów wziąłem. Dobra, widzę. W sumie pierwsze, co możemy zrobić na tym odcinku, to zrobimy sobie scissors, czyli nowy, no, nowy oczywiście blok i pójdziemy do Netheru. Pójdziemy do Netheru, pozbieramy trochę glowstone'a, zro-, zrobię wam timelapse'a i na końcu najprawdopodobniej odcinka po prostu zrobimy sobie pixel arta. A jakiego pixel arta? Tego się dowiecie później. Idziemy robić portal do Netheru. Po co wziąłem scissorsy? A żeby wam pokazać. No teraz się zespiła czarna owca, teraz! No bij się, tak, bij się, dobrze, dobrze, dobrze. Kurde, co to ma być, nie? Nie. Nie! Widzicie? Zrespiła się czarna owca i się zabiła i nie ma... <laughs> I ja klik. No i mamy trzy, fajnie. Aaaa, come on! Zawsze piach w oczy, nie? Ogólnie tak, tutaj będziemy w kolejnym odcinku robić tego pixel arta, ale mamy kolejną osobę do postawienia w oczywiście naszej sali sław. Kto to będzie, kto będzie, kto to będzie? Igus zero dziewięć. Za co? Za znalezienie ukrytego słowa. O co chodzi? Już wam mówię. W poprzednich odcinkach, w poprzednich odcinkach, nie w poprzednim odcinku, tylko w poprzednich odcinkach ukrywałem tajne wiadomości w filmach. No i jedną z nich, w poprzednim odcinku, jedną z nich był Azriel. Jakby wiecie, jedna sekunda, powiedzmy A i potem za dziesięć minut, znaczy no tam za minutę, za dwie, kolejna minuta, y, kolejna sekunda S, nie? I wychodzi As, Asriel. No, no wiecie o co chodzi. Nie działa tak jak chciałem. Chciałem tutaj, żeby to było ładnie zrobione. Zrobiłem to poza odcinkiem, nie działa. Jedynym portalem, który mogę zrobić, to jest to. Wiem, nie wygląda to za dobrze, ale niestety to jest jedyny pomysł mój. Ponieważ nie istniały jeszcze większe portale niż ten, więc... Dobra, idziemy do portalu. Zobaczymy, jaki tutaj nether się nam wygeneruje. Okej. Czy wiecie, to jest wszystko dla mnie normalne, nie wiem, ja, ja przez cały czas gram na takim teksturpaku, ale... O fuck. Już mnie zobaczył. Co gnój. Patrzcie, tu mamy tego. O, wow. Dawaj, chodź tu. Ale tu ma, patrzcie, ten nether jest piękny. On ma coś takiego w sobie, takiego, takiego wiecie. Wow. O, o, nie, no come on. Ty głupi gaście, kurde. Idę po niego. Wkurzył mnie.
No dawaj, no dawaj, no dawaj. Czy ja słyszę drugiego gasta? No, o tak, pal się, pal się, pal się! Ha! Co? Nie no, gasty są jakieś przepotężne? One są nieśmiertelne chyba. Widzicie, ha- widzicie jaki halloweenowy odcinek? Kurde. Nie no, come on, ja tu przyszłem. O, jest glowstone. Dobra, wiesz co? Ty się nawalaj sam ze sobą może. No idź stąd! O, no widzicie? Ty jak posłuchał. Dobra, bierzemy to szybko, bo nie wiem, nie wiem kiedy się to ogólnie... Kiedy, kiedy on się zorientuje. A i tak, i w poprzednich wersjach oni zrobili tak, że, że nie można niszczyć z łapki. Nie wiem, czy, nie wiem, czy w najnowszej wersji się, da, się dało niszczyć z łapki. No dawaj, dawaj! Ło. A mało wybucha, tak szczerze. Ma, no bardzo mało wybucha. Myślałem, myślałem, że to będzie, wiecie, jak, jak w starych, jak w tych nowszych wersjach. Dobra, nieważne. E, widzimy się potem na jak tutaj trochę już tego zbiorę. Chociaż, no wiecie, nie potrzebujemy tego dużo. Najważniejsze jest to, żeby mieć chociaż te jedno wielkie, te jedno zbo- z, złoże. A jak widzicie, no, ten gościu nam w tym nie pomaga. Więc widzimy się po timelapsie. Witajcie po bardzo krótkim timelapsie. Co nawet bym się zdziwił, gdybym to wyciął w montażu. Ale to nie było zbyt ciekawe, po prostu sobie wykopałem ten jeden złoże. No i po prostu wracamy, tak? Była tam lekka walka z gastem, ale dziwiło mnie to, że ogólnie nie da się ich zabić na jednego hita. Nie gadaj, że się zgubi, zgubię tu jeszcze. Mam bardzo mało H P, nie chciałem się zgubić. To wszystko możemy... O! Dobra, to chyba to jeszcze trochę zostaniemy. Dobra, wiecie co, widzowie? Widzimy się po cięciu, jak ja po prostu już dojdę do chaty. Bo to nie ma sensu trochę, że ja tak będę tutaj błądził. No bo coś ciekawego zrobię, to po prostu wznowię nagrywanie. Dobra, widzimy się po cięciu. Patrzcie to, patrzcie to, ja pierdzielę! Trzech pieprzonych gastów! Dawać, dawać tu! Dobra, żartowałem, gdzie jest mój portal? Czemu się da sprintować w tej grze? Ej, dobra, nie wiem, gdzie jest mój portal. Dobra, idę do tego portalu. O, noc się zrobiła, widzicie, halloweenowo? Ej, ty. Uaa! Nie ma cukierków. Nie no, trzech gastów. Trzech. Już ich słyszę, nie? To jest po prostu straszne. Okej, tu jest taki ten. Gdzie byłem? Nie gadaj, że ja na dole gdzieś byłem. Jest, są itemy, dobra. Byłem blisko, tylko w złą stronę poszłem. Dobra, walić to, bo chyba mam, idę stąd szybko. Jak ja mogłem tego nie zobaczyć? Wystarczyło się troszkę obrócić i masz tutaj. A, nie, nie no, powiem. Wtedy to wszystko było bardziej przemyślane. Wiecie, ten soul sand, nie? Milion gastów to jest wiele lepsze niż teraz, co mamy w Minecrafcie. Teraz mamy w Minecrafcie, no raptem dwa gasty, a tutaj mamy milion gastów i jeszcze mamy, wiecie, nether, nie, nie netherrack, tylko soul sand, który nas jeszcze spowalnia i, i lepiej, lepiej ghostem mogą nas trafić, nie? Kurde, jak widzicie, nie no, Notch miał spoko pomysł, tylko no, no cóż, rzeczywiście, ghosty, gasty są trochę bardziej wytrzymałe i bardziej trudne do zabicia, więc, więc oczywiście na plus nowej wersji, na plus. I czy mam jakieś dynie? O, to jest pytanie, czy mam jakieś dynie? Raczej nie mam. Dynie też są mega rzadkie ogólnie. No bo żebym poszedł po dynię, nie wiem. Dobra, więc co? Bo, bo już nam czas trochę, tak, trochę tak nam, nam ten, już piętnaście minut odcinka coś tym... Ja ja sobie robię, że nie było murków wtedy? Po co ja to zbierałem? Ja chciałem murki. Wiesz co? Możemy jeszcze spróbować tymi, ale nie wiem, z murkami. Pomyślę sobie, jakby to z murkami. O, co ja chciałem zrobić? Jakby to z murkami <laughs> wygląda. E.
A, dobra, nieważne. No tak, za dużo nowych wersji. Jej, fajnie, udana wyprawa. Nie ma murków, nie ma nic. Dobra, co chciałem zrobić? Ja chciałem z murków zrobić takie coś i do góry, tylko że z cobblestone murków. Widzicie, pięknie by to wyglądało. Ale nie ma. Znaczy, no to też spoko wygląda, nie mówię, że nie. Ty, kolego, skąd ty spadłeś? Spadłeś, spadłeś z nieba? Tak, a tego! Nie, czy to jest Gabe? Nie, to nie jest Gabe, nie? To jest Gabe! Co on tu robi? Do domu, Gabe! Co on tu robi w ogóle? Gin, poczwaro. Ari, chodź. Gabe, do chaty! Ach, dobra. Wiesz co? Okej, dobra. Jak chcesz, jak chcesz. Ja, jak... Ja mówiłem, nie to nie. Stój, a nie, stój, stój, stój. Dobra, pomyślmy. Tutaj będzie pixel art. Pójdziemy po, po rzeczy do budowy pixel arta i zabierzemy się do budowy. A, no tak. I co będziemy budować? Będziesz zastanawiać, co się kojarzy z Halloween. Pewnie coś strasznego, nie? Jakiś, nie wiem, postać straszna, cokolwiek strasznego. No mi pewnie też by się kojarzyło to z Halloween. Coś strasznego, tak. Jakaś stara, jakaś straszna postać może z jakiejś gry czy coś, z jakiegoś serialu. No, no i co mi wpadło po, na myśl? Bo wiecie, ostatnio bardzo dużo oglądam Gravity Falls. I najstraszniejszą postacią z tego serialu jest Dipper. Nie no dobra, Dipper go to Taco Bell. Będziemy tutaj budować ogromny pixel art Billa Cyferki. Yy, a więc tak, co potrzebujemy do Billa Cyferki, do zbudowania Billa Cyferki? Na pewno potrzebujemy yy, czarnej wełny, którą już mam, niebieską wełnę. Czemu moja postać sama? No i dobra, przemalujmy sobie to i to. Ale to jest słabe, że trzeba tak klikać, co nie? Wiecie co? Wiecie co mi wpadło teraz w myśl? Możemy w sumie, tylko tak, tak w sumie, zbudować, jakby, patrzcie, tutaj mamy tego mojego kwiata, weźmy go sobie i go, go już tutaj nie będzie. Możemy przecież go włożyć do sali sław, ale dobra, ale... Ach, nie tylko to chodzi, ponieważ w sali sław mamy takie pewne, już w sumie nigdy nie będzie wykorzystane to miejsce. Otóż, te miejsce. Jak się głowiłem przez ostatnie kilka dni, co tutaj zbudować, jeżeli nie Enchanting Table. Damy tutaj naszego kwiata, proszę bardzo. No i zaczniemy budować pixel arta. Yy, zobaczymy się raczej po timelapsie po prostu, jak już tutaj go zbuduję. No, znaczy wy będziecie wszystko widzieć, ale no. Dobra, do zobaczenia po timelapsie. Timelapsie. <laughs> Timelapsie. <laughs> Tak.
Witajcie, witajcie po cięciu. Znaczy po timelapsie w sumie całkiem sporym. Z szesnaście minut może trwało. No dobra, nieważne. Już tutaj ogólnie pokażę, co się zmieniło. Tutaj zrobiłem z tego glowstone jakiś pożytek muszę z tego zrobić w końcu. Przed pokazaniem wam pixelarta, bo nie widzieliście na, na timelapsie, ale to nieważne. E, chciałem jeszcze wam powiedzieć, że timelapse nie jest jakimś randomowym te- nie, sorry. Pixel, pixel art nie jest jakimś randomowym pixel artem z Google'a, tylko jest specjalnie zrobionym pod tą serię od... Patrzcie, w ogóle to jest różne chyba. Od Master Joe. Tak, zrobił specjalnie pod tą serię pixel arta, którego dzisiaj zbudowaliśmy i już wam właśnie go pokazuję. Jest Bill Sferka. To widzicie, ma taki płomień, bo, bo jak on się tak wit, znaczy no, jak ktoś miał, chciał z nim pakt podpisać, to musiał go tak schwycić za rękę i ten. I on właśnie też ma takie coś, co nie, taki właśnie miał wtedy yy, taki ogień mu, mu wydobywał się z ręki, dlatego też został tutaj zbudowany. Bardzo dziękuję ten yy, Master Joe, został oczywiście zapisany na tabliczce. Wiem, że bardzo chciałeś zostać zapisany na tabliczce, więc dzisiaj zostajesz zapisany. A więc za tego pięknego pixelarta zostajesz zapisany na tabliczce oczywiście. Obok Igusa, proszę bardzo. Nawet będziesz miał tutaj, o wow, nawet bym glowstone'a nad górze. Na górze, dobra. Master Joe za pixelarta, proszę bardzo. Master Joe jesteś zapisany dzisiaj ostatecznie na tabliczce. No i tak, to by było chyba tyle dzisiejszego halloweenowego odcinka. W kolejnym odcinku, już w ósmym chyba, niestety ostatnim, zbudujemy tutaj pixelarta i opowiem wam, co będzie dalej z tą serią. Miłego Halloween, znaczy, co nie miłego Halloween, ponieważ Halloween u was było wczoraj, więc co jest trochę dla, dla mnie miłego Halloween. No i dobra, żegnajcie, pa!
Take a second look and you'll see there is no one like me. There is no one like me, like me. You better reconsider, 'cause you will never do better. There is no one like me, like me. Ba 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 da ba ba ba. There is no one like me.